Witam wszystkich bardzo serdecznie, serdecznie z tej strony Master F V kropka P L i dzisiaj specjalnie z dnia czwartego kwietnia dwa tysiące czternastego roku mam dla Was unboxing gry o nazwie The Elder Scrolls Online i to jest wersja kolekcjonerska, czy to jakby się to inaczej nazywało, Imperial Edition, tak? Więc nie przedłużając może więcej gadania, postaram się już, e, rozwikłać, co jest w środku. E, z tyłu. Jest najgorsze, żeby nie pokazywać, co jest z samego środka. Jeszcze jest taki oto hełm imperialny. Dobra, ja pokazałem, co jest na, na tym wewnątrz, więc walić to. Opakowanie jest dość duże, więc jest całkiem, e, fajnie. Dobra, to sobie zostawię na boku, żeby przynajmniej wiedzieć, co tam w środku jest i takie tam, żeby nie walnąć, e, babola jakiegoś. Dodatkowo jeszcze do tej, do tej całej imprezy dostałem jeszcze smyczkę, którą prawdopodobnie odpakuję troszeczkę później do całego zestawu, chociaż mówili, że nie będą dawać zestawu, nie będę mówił, od kogo mam kolekcjonerkę, chociaż można się domyślić. I tak lecąc po kolei, zaraz otworzymy. Coś z tyłu jest? Nie, wszędzie tylko loga The Elder Scrolls. Ho, ho! Dzień dobry. Nie patrząc, nie dziwiąc się na nic, od razu nas wita taki oto obrazek. Wow, nie przesuwaj mi tu mojego. Taki oto obrazek wita nas przy otwarciu całego opakowania. Studio Bethesda, która jest twórcą tej gry, dobrze pamiętam. Oto takie coś wpakowała nam do pudła, czyli figurka, później powiem jaka, bo sam nawet nie wiem chyba. I gra w steelbooku. Coś tam jeszcze powinno być w środku, ale jak na razie to idźmy dalej, brnijmy w to dalej. W końcu coś się dzieje, mamy jakiś unboxing. Dobra, dobra, początek. Od razu co nam się rzuca w oczy, to jazda, gra, sama gra The Elder Scrolls Online, imperialna edycja w wersji steelbooka, który jest z przodu, jest lekko drążony, tu gdzie jest to logo, a z tyłu niestety już nie. E, szybkie od-, odwalenie tego dziadostwa od samej gry, żeby pokazać, co jest może w środku. Mam nadzieję, że nie będzie żadnych kodów, które mogę wykorzystać. Zaraz zobaczymy. Wow, nie. I co najlepsze jest, gra jest na czterech płytach. Cztery, raz, dwa, trzy, cztery płyty. D V D.
Więc no, jeżeli ktoś z Was zamawiał już ogólnie jakąkolwiek wersję tej gry, dobrze wie, że jest przedpremierowy dostęp pięciodniowy, czyli pięć dni przed premierą można się dobić do gry. Moment. Dobra, e, więc e, wie dobrze, że gra ma około dwudziestu pięciu albo i pięćdziesięciu giga, nie pamiętam dokładnie, zabijcie mnie, giga ściągniętych danych, więc no, jeżeli ktoś ściąga grę od zera, no to sobie troszeczkę poczeka. Następne, co nas wita, to jest mapka całego tego e, świata, po którym będziemy się poruszać, chociaż dokładnie nie wiem, jak się nazywa ten świat. E, Fani, całe, fani sagi całej tej, znaczy serii, nie sagi, serii całej tej gry. O, dobra. Mogą mnie teraz zabić. Zabijcie mnie, jeżeli chcecie. Tam. Um, mamy tu wypis chyba wszystkich, kurczę, jakich tych mapek, które tu... Może będziemy cały zwiedzać. Mamy Skyrim, mamy Morrowind, które jedynie tylko te dwa, które znam, więcej nic nie znam, więc no... Nie siedzę bardzo dużo w e, historii Skyrim, czy nie Skyrim, tylko Elder Scrollsów, więc no niestety nie mogę gdzieś odkryć mapy, gdzie zaczynamy w ogóle naszą przygodę, więc no będzie troszeczkę mi ciężko pokazać, gdzie gra się zaczyna, ale mapka w grze jest naprawdę totalnie wielka, więc prawdopodobnie co to jest tutaj, to jest po prostu wszystko. To, co gdzie się poruszamy, wiecie? Więc e, jakoś to szybko może złożyć, co? Żeby mi to nie zajmowało jakiegoś tak większego e, miejsca na ekranie. Jest, dobra. Dobra, odłożę to na bok. Tutaj mamy okry oczywiście, co to jest? E, tak zwany manual, czyli instrukcja obsługi. A z tyłu, aha, sobie możecie, macie, kod na prawdopodobnie klucz do gry, którego i tak nie zobaczycie, bo jest na szarym tle, więc ja muszę to zdrapać. Mhm. W środku oczywiście cały spis skrótów klawiszowych, czyli co nacisnąć, gdzie przycisnąć, co się ruszy, co się zepsuje. Niezbyt poręczny, ale pięć przycisków na skille jest troszeczkę taki malutki, no ale kwestia, kwestia przygotowania gry do konsolowych wersji. I oczywiście cały zestaw Imperial Edition, czyli kolekc- dla mnie to jest kolekcjonerska edycja po prostu gry. Cały ten dodatkowy e, tego i tego jeszcze nie mam. To jeszcze nie mam w grze dostępnego. To, czyli konia i przekształcenie swojego ekwipunku do stroju imperi- imperialnego mam już na grze, więc no. I z tyłu oczywiście kody dodatkowe, przedpremierowe. Yy, chociaż to też mam, kurczę, to nie wiem, co to jest. Bonusowe mapki. To są mapki, które znajduje się, znajduje się, nie wiem, czy one nam przyjdą na e-maila czy coś, ale znajdują się też w grze. Spotkałem chyba dwie. Dostaje się taką mapkę skarbów, która jest narysowana. Może będzie widać.
Taka ma, taką mapkę się dostaje w grze, znajduje się na przykład zwłoka lub pokonanego przeciwnika i można sobie, tam jest narysowana jakaś tam struktura czy coś, jakiś zameczek, ewentualnie jest pokazany krzyżyk, gdzie można znaleźć, jaki piracki. Ej, co ty, zoomuj mi się tu. No. Jest jak na pirackich mapach pokazany krzyżyk, do którego trzeba się dobrać, nie? Jeszcze taki mały właśnie pecik. Wygląda, kurczę, jak jaszczurka skrzyżowana z czymś tam. E, można zagrać też wszystkimi rasami dostępnymi w grze w każdej dostępnej nacji, jeżeli tak nazwę. Tutaj z przodu też tak samo. Pecik, dwa jakieś tam pierścionki, koń, który jest dostępny oczywiście za jeden gold w trakcie gry i przekształcenie swojego ekwipunku do ekwipunku imperialnego, ale to jest tylko wygląd, pamiętajcie. Dobra, a w środku nas czeka... O kurczę, z tyłu coś jeszcze jest? Pewnie jest podstawka. Ehm, coś takiego, czyli e, jak tu piszę na tyle nas naszej ściądze e, Molag Bal, tak? Czyli to jest z tego, co czytałem już gdzieś na internecie, to jest książę, tu piszę Daedric Prince, więc to jest e, przywódca tych całych e, nacji Daedrów, gdzie mogę to nazwać nacją, nie wiem jak to nazwać dokładnie. Pewnie mnie zjecie w komentarzach za to, ale przepraszam bardzo. Tak oto wygląda cała statuetka już złożona. Dobre, krótkie cięcie nie jest, nie jest nigdy złe. Ha. Tak oto wygląda ten Molag Bal, czyli przywódca Daedr. Daedr, Daedrytów, nie wiem jak się to odmienia, sorki. Tak oto wygląda w całości. Dość duży chyba jest, bo to jest chyba człowiek ze świata ludzi. <laughs> Dobra, kilka słów na ten temat. Ja sobie kucnę. O, moje plecy. Figurka składa się z trzech części, czyli podstawki, głównego bohatera, że tak powiem, i ogona. O dziwo. Przepraszam bardzo. Teraz coś jest na dole? E, dobra, nieważne. O dziwo, nie dali żadnej instrukcji obsługi, jak to w ogóle złożyć. Dla głupich, więc miałem chwilę problem, miałem chwilę problemu z tym. Przypomina trochę Diablo, nie? Tak z ryja. No, sorki, uciąłem łeb. Ale powiem szczerze, że wykonanie jest dość fajne, chociaż ma dość dużo ostrych krawędzi. Ale jest typowo takiego, nie wiem, gumowanego, nie wiem jak nazwać ten, ten, to tworzywo. Jest strasznie elastyczny, więc można go tutaj sobie wyginać, to coś tam, ogon też lekko lata. Ale całkiem fajnie się prezentuje, nie powiem, bo całkiem fajnie będzie wyglądać. Szkoda, że nie mam kolekcjonerskiej edycji ze Skyrima, byłoby fajnie, fajne powiązanie. A odkładając na bok moje pudełko z całej tej zawartości, niestety, ale pudełko było jeszcze troszeczkę ciężkie, a w środku coś się w nim znajdowało, to oczywiście Mam nadzieję, że to jest kurczę artbook, bo wygląda zarąbiście. Wow, i dobra, nieważne. Znajdowało się coś takiego, to taka wielka książka, taki wielki, nie wiem, artbook, co to jest, zaraz zobaczymy. Od tyłu jest żebrze, więc szybko się do tego dobrać. Nie niszcząc opakowania, bo pamiętajcie, dbanie o opakowanie jest dość ważnym. Caution. A jest po polsku? A chamstwo, nie ma po polsku. Jest po angielsku, po francusku, po rusku. Dobra, to odłożymy. Molag Bal na bok. I oto taki oto skórzany jakby wielki notes od góry, taki przepasany skórą. <laughs> Boom. Nie będę niestety przeruszał kamery, bo i tak mi się cholernie trzęsie i w ogóle traci ostrość. Więc co mamy w środku? Wow, ale to fajnie wygląda. To chyba jest, jak dobrze kojarzę, <laughs> Guide of Tamriel. A, nazwa chyba tego całego to jest Tamriel chyba. To jest niby wielki Guide of Tamriel, czyli wielki, nie wiem. E, o moje plecy, Jezus, ciężko się tak robi. Kucnę. A nic nie będę widział niestety, co jest na kamerze, bo niestety nagrałem komórką. Ale wielki przewodnik po całej tej e, krainie, całych tych opowieściach, po wszystkim. Wielki, po prostu wielki spis taki, kurczę, co możemy znaleźć w tej grze, co nas czeka na naszej drodze, naszym przygodach w ogóle. Wygląda całkiem nieźle i całkiem fajnie jest zrobiony, chociaż ta skóra to bardziej jest jak tektura okryta takim skóropodobnym czymś. Więc jeżeli tak postawię, to chyba będzie spoko. Będziecie widzieć tylko poszczególne, kurcze, strony, bo wiadomo, spoilerów nikt nie lubi. Ja też. I tak oto nam się prezentuje cały ten guide. Nie jest, to jest po części artbook może i po części opis wszystkich. O, ciebie to już gdzieś widziałem. Po części też yy, bestiariusz. To po prostu no, dużo informacji, które prawdopodobnie na przygodzie osoby zielonej z Elder Scrolls Online może się przydać. Tak na przykład tak jak mnie. Chociaż ja nie sądzę, żebym używał e, tego akurat guide'a. A jest i nawet ta nasza statuetka. Tutaj, w kolorach. Aha. Tak więc dość duży, wielki, ciężki. E, jeżeli dobrze pamiętam i ile pisali na... E, to nawet piszą, ile to ma stron, to ma dwieście czterdzieści cztery strony.
Ilustrowanego guide'a. Po prostu ekstra. W takiej oto oprawie z e, logiem, które można przejrzeć. Co jest? Nie, nie brudź mi się tu. Z logiem lekko takim wydrążonym. Fajne. Bardzo fajne, bardzo ładne. Tak więc jedziemy z podsumowaniem, żeby nie było zbyt dużo czasu. Cicho, tam jakaś komórka mi się odzywa. Guide, który nas będzie prowadził przez całą rozgrywkę The Elder Scrolls Online. Mapa, która będzie nas prowadziła, no jak to mapa. Dodatkowe, dodatkowa zawartość, która zapewne będę chciał użyć kiedyś tam. Czteropłytowe wydanie D V D w steelbooku samej gry. I oczywiście jedno z główniejszych, czyli statuetka głównego złego yy, przeciwnika. Nie wiem, nie będę nic mówił, bo tylko zgaduję cały czas. I oczywiście, aha, zapomniałem jeszcze o tym. I dodatkowo darmowa wersja, czy darmowa, darmówka The Elder Scrolls Online. Smyczka, która wygląda, jakby to była smyczka, nie wiem, do aparatu bardziej. Z logami. Jeszcze ładnie pachnie nowością. Z logami, z przypinkami, z zaczepami, z wszystkim innym. Teraz usunąć wszystko z ekranu, żeby ładnie to wyglądało. I tak oto wygląda cała kolekcjonerska edycja The Elder Scrolls Online. I prawdopodobnie widzimy się na grze. Do zobaczenia, do usłyszenia, do następnego.